Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z Q and A. Była dość długa przerwa, niestety teraz planuję robić te materiały raz na tydzień, żeby jednak to było dość regularna seria, bo jest dość spoko. No ogólnie zebrałem dziesięć pytań, niektórych niestety nie mogłem brać, bo już były nieaktualne po tak długim czasie. Teraz postaram się robić na tą serię tak na bieżąco, żeby te pytania jednak były aktualne i się tak nie przedawniały, no bo na niektóre po prostu nie da się odpowiedzieć po jakimś dłuższym czasie. Więc jeśli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzach. No to zaczynajmy. Skąd znasz dobrze piłkarzy z Ekstraklasy? Ogólnie dość sporo grałem w FIFA, więc stąd mniej więcej większość piłkarzy z Ekstraklasy kojarzę. Plus staram się oglądać skróty meczów Ekstraklasy, bo niestety całego meczu nie jestem w stanie obejrzeć, jest to dla mnie za wysoki poziom, by poświęcać na to dziewięćdziesiąt minut. Czy trafiłeś kiedyś kartę TOTY? Nie, nie zdarzyło mi się nigdy trafić karty TOTY. Moim najlepszym trafem był Record Breaker Klose. To była magiczna karta dziewięćdziesiąt dziewięć główek w FIFA, w której liczyły się główki. To było coś pięknego po prostu. Czy kibicujesz jakiemuś klubowi z Ekstraklasy? Nie, nikomu nie kibicuję, jeśli chodzi o Ekstraklasę. Cieszę się, jak polskie drużyny grają w europejskich pucharach, ale nie mam jakiegoś swojego faworyta. Niech wygrywa najlepsza drużyna, po prostu dla mnie to nie ma znaczenia kto wygra, byle udało mu się zakwalifikować do Ligi Mistrzów bądź Ligi Europy. Jaki był najbardziej pamiętny mecz, jaki pamiętasz swojej drużyny? No zdecydowanie finał Ligi Mistrzów pomiędzy Atletico Mad- Realem Madryt a Atletico Madryt, gdzie Real wygrał po dogrywce. Ale to był naprawdę magiczny mecz. No Ramos w dziewięćdziesiątej trzeciej klasycznie. Już się wydawało, że wszystko jest stracone, no ale gdy się ma Ramosa w składzie, nie można tracić nadziei do samego końca. No a potem w dogrywce już Atletico było wykończone i Real ich dobił. Pewne zwycięstwo. No ale takie mecze się pamięta naprawdę przez długi, długi czas. Tak samo jak starzy kibice Manchester United pewnie najbardziej zapamiętaliby mecz pomiędzy Manchesterem United a Bayernem Monachium, gdzie Manchester w niesamowitych okolicznościach odwrócił losy meczu. No. Tak samo jak kibice Liverpoolu pewnie najlepiej wspominają mecz pomiędzy Liverpoolem a Milanem w Lidze Mistrzów, no, gdzie praktycznie wydawało się, że już jest mecz przegrany, a tu jednak Liverpool zwyciężył po rzutach karnych, gdzie świetnie bronił Jerzy Dudek. E, czy układasz włosy? Zdarza mi się układać włosy, mniej więcej tak jak mam w mojej karierze, no oczywiście nie zawsze mi tak wychodzi, bo czasem no ma człowiek dziwne fryzury, ale no staram się mniej więcej tak układać włosy, tak jak mam właśnie w mojej karierze. Coś na ten deseń, no chyba że mam trochę krótsze, no to wtedy ciężko jest układać. Kto cię namówił do nagrywania? No nikt mnie zbytnio nie namówił, sam na to wpadłem, postanowiłem, że dlaczego nie spróbować. No początki były bardzo ciężkie, no ale jak się przetrwa ten pierwszy okres, to potem jest coraz to lepiej. Teraz już mam ponad sześć tysięcy subskrypcji. Dla kogoś to może być nic, ale dla mnie to jest naprawdę sporo, jak na to, że jeszcze przed wakacjami miałem około tysiąca, więc no to jest coś niesamowitego. Tak naprawdę wszystko zaczęło się rozwijać tak na, bardzo szybko na początku FIFA siedemnaście i mam nadzieję, że będzie trwało nadal. Ten rozwój oczywiście kanału.
Jak myślisz, kto wygra Ligę Mistrzów? No, mogę powiedzieć już, kto obstawiam, że na pewno nie wygra, czyli Barcelona już na pe-, moim zdaniem na sto procent odpadła, tak samo jak Arsenal. No wątpię, żeby te drużyny odrobiły straty w rewanżach. Dla mnie głównym faworytem tak naprawdę jest Bayern Monachium, bo myślę, że ta drużyna pod wodzą Carlo Ancelottiego będzie się cały czas tak naprawdę rozwijać i będą grali coraz to lepiej. Oczywiście chciałbym, żeby wygrał Real Madryt, no ale jeszcze nikt nie obronił tytułu, więc szansa na zwycięstwo jest bardzo nikła. No plus czarnym koniem jak zawsze może być Juventus Turyn, który potrafi sprawić wiele niespodzianek. Ostatnio jak byli w finale, no to ulegli Barcelonie, ale teraz nie wiadomo jak to będzie. Plus nie wiadomo jak się potoczą losy P S G, bo z Barceloną zaprezentowali się wybornie, ale czy utrzymają tą formę? Zobaczymy. Dla mnie, mówię, głównym faworytem jest Bayern Monachium. Jaki jest twój ulubiony film? Szczerze nie mam swojego ulubionego filmu, nie wiem, takiego, żebym wracał do niego dziesięć razy, ale mogę powiedzieć, że taki film, który wywarł na mnie największe wrażenie, to Zielona Mila. Zdecydowanie ten film trochę tak ryje mózg, ale jest bardzo fajny moim zdaniem. Wolisz psy czy koty? Zdecydowanie psy. Miałem swego czasu psa, no ale już obecnie nie mam niestety. Jaka jest twoja ulubiona liga? Jeśli chodzi o ligę piłkarską, to zdecydowanie La Liga. Oglądam te rozgrywki najczęściej. Jest to po prostu moja ulubiona liga. Moim zdaniem jedna z najlepszych w Europie. Nie chcę tam już wchodzić w polemikę, czy najlepsza jest La Liga, Premier League, Bundesliga. Nieważne, każdy lubi swoją i ogląda to, co lubi po prostu. No i to już wszystkie pytania, jakie na dzisiaj miałem przygotowane. Jeśli macie jakieś inne, to śmiało zadawajcie je w komentarzach. Teraz chcę, żeby Q and A ukazywały się bardzo często, czyli co tydzień. No w moim przypadku to jest oczywiście bardzo często. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że uda mi się ten ambitny plan spełnić. No i co tu dużo mówić. Ja Wam dziękuję za ten materiał, no i oczywiście zapraszam Was na następne. Trzymajcie się!